Hej, cześć, to jest znowu Niko Games. Dzisiaj nagrywam już siódmą część bodajże naszego wyzwania Big Sister Challenge. Jestem bardzo zadowolony z tego, że idzie w dobrym kierunku ta seria chyba. Jak widzicie, dziewczyny już wychodzą na prostą, w tym ciągle. Ich dom się ciągle rozwija, może zauważyliście, powiększyłem pokój Julitki. Tak, tutaj o jedną kratkę. No, znaczy, że do przodu. Jest powiększony i kupiłem jej to coś na pustkostworki, gdyż pamiętam, że ona znalazła gdzieś kartę do tych pustkostworków i pomyślałem sobie, że będzie fajnie, jak będzie mogła ją wykorzystać tutaj. Właśnie. Weź sobie, ustaw, żeby zdobywaj przyjaciół. Fajnie by było. A ty w tym czasie mogłabyś pomalować. Sorki, mam katar. Już na wcześniejszych odcinkach też miałem, ale zapomniałem wam powiedzieć, więc jakby coś to... No wiecie. Tutaj z ogródkiem jest wszystko dobrze. A są te rzeczy nowe, ponieważ jest już środa tutaj w grze, a ostatnio nagrywałem w niedzielę, więc trochę się zmieniło, jak zawsze. Dodał się nowo mam komputer, Nancy kupiłem taką biblioteczkę, żeby mogła sobie poczytać czasami, jest umywalka. To chyba wszystko. Tutaj z roślinkami wszystko dobrze. I właśnie nie wiem, co zrobić z tymi modami. No nie wiem, czy mają być, czy nie. Jeszcze nad tym myślę. Dyrektor. Okej, nie odbieraj. I już. Przyspieszmy to. Co narysuję znowu? Jakiegoś króliczka widzę. To było popartowe, więc pop art. Kiedyś myślałem, że pop art, czy coś takiego. Nie wiem, czy rozumiecie, bo sam tego z początku nie rozumiałem. Dobra. Znowu chyba do niej dzwoni. O, jakiegoś Wojciecha spotkała. Teraz do niej ktoś dzwoni. Nie, nie. Dobra, a ty jeszcze maluj. Trochę będzie kaski. No. Mogłabyś jeszcze powędkować. Idź na ryby.
Tutaj jeszcze zbierz plon. O. Ojej. Dużo tych teraz jej się... I rozmnóż żaby, przecież zapomniałem cię. A. Dobra. Może coś tam wyłowisz. Który masz w ogóle... Dzisiejsza poczta. To dużo kasy. Ojoj, znowu będę musiał sobie poradzić. Nie, nie sprzedawaj tuńczyka. Ojeju, tyle kasy. Biedny ja. O! 6 simoleonów, super. Brawo. Nie no, nie będę sprzedawał. Dobra. Na razie sobie już odpuść wędkowanie. I znowu jestem przygnębiony przez to, że trzeba zapłacić rachunki. Dobra, damy sobie jakoś radę. Na razie przecież nie będę płacił. Julita powinna... Tak! To już jest 15! Boże! Nie, ja nie wiedziałem. Gdzie jest ta twoja koleżanka? Chyba to ona. Zawołaj. A, to jest Wojciech. Chyba. Tak, Wojciech, piątka. Piątki, te... Aha, dobra. On jest jakiś smutny czy coś i w ogóle jakiś dziwny, ale jak chcę mieć takiego kolegę, to niech będzie. Spróbuj pocieszyć, poznaj. A ty co robisz? Śpiewaj piosenki. Czy ty jesteś... Nie, ona nie jest głodna. To ty jeszcze możesz pomalować. A, ty. O. A ty tutaj. Rozmawiaj o szkole.
Gomi Choba. Vermoy Wong.
Baw się w udawanie.
Zimoy Shuna Fillet Kase. Mumia Lee.
Nawiąż elementy kultury masowej. No i właśnie, czy możesz otworzyć... A, bo ty masz pakiet. Otwórz. Julita otworzyła i odkryła, że w środku znajduje się Dikoat. No nie wiem, jak to się czyta. O, dobra, to robi ten, na podstawie zdjęcia. Dobra, niech będzie takie tajemnicze zdjęcie.
Ba Blufa.
I co możesz ty zrobić? Czytaj, wymień się kartą z...
Gusha.
A co to...
Gusha.
Nie, czekajcie. Karta żywioł wiatr? Dobra, powiedz. Zobaczmy, co się z tym dzieje. Bo ja tego praktycznie nie testowałem, a najbardziej będziemy testować w Second Looku, który pewnie się pojawi kiedyś. Dobra, to pożegnaj na razie Wojciecha. Będziesz musiał odrobić lekcję jeszcze, młoda panno.
No. Wow.
Wait, yo, whoa.
A ty ćwiczysz, czy co robisz teraz?
Ha ha.
O, to jest ten jej chyba pustkostworek.
Ah,
Tak, to jest takie trochę jak Pokemony, więc mi się podoba.
Komila. Farsi for
Wow.
Talba, Burba.
Tak, nie na to jak się patrzeć, jak dziecko gra w jakąś podróbkę Pokemonów, która jest nawet fajna. Siostra nadal maluje. Zawsze lepsze takie granie. Wygrała! Brawo. Fajne to nawet, przyznam. Weź jeszcze trenuj. Nie, czy to coś daje, czy... Chwileczkę. A. Powinno być napisane. Nie, no taką samą ma moc. Dobra. Dobrze, że się fajnie bawi. Co tutaj jeszcze ten? Tak, to nic. Musisz podlać. Podlej. To chyba ja będzie wszystko podlewała. Co się stało w ogóle? Może... Nie, nie ma. Nie są zachwaszczone. Dobra, ty szybko skończ malować. A ty się baw. I znowu wygrała. Dobra, to odrób na razie lekcję, bo... Powinnaś mieć tutaj biurko, Julita, ale to jeszcze wszystko po kolei. Może tutaj? Czy coś? O, Wojciech tutaj jest. To nie jest zły kolega. A ty podlewaj. A, masz te. Możemy sprzedać. Dobra. A, będzie kaski. To dobrze. Jeszcze truskawki. 6. No i tak można się wzbogacić. To sprzedaj. Może uda się zapłacić za te rachunki.
Teraz jest już chyba wszystko dobrze z tym. Może zbierać? No, cały plon. A ty co? Nie, nie rozmawiajcie teraz. Nie? Idź do Wojciecha. A ty co robisz? O, dobra. A ty zbierasz cały plon? Dobra. To ty, Julito, rozmawiaj z Wojciechem. Wygłupiaj się. Gdzie ty znowu idziesz? A, jeju. To fajnie rozmawia z Wojciechem. No, Boże, idź do... Co się w ogóle dzieje? Aha.
Landry.
Ty też już wszystko zrobiłaś, co miałaś. Dobra. Okej. Posprzedawajmy to wszystko. A, rozmnóż żabę. Liściasta powiedzmy. Dobra, idź sobie. <laughs> Nancy wyhodowała nową żabę. Sprzedawaj. A to można się trochę dorobić na tych rzeczach. Ty znowu. Ty możesz napisać
Bow.
ten, jak to się nazywa, książkę?
Gonafino. Oh.
Napisz. Wróć do pisania. A, to ten wąż rzeczny jest niebezpieczny. Dobra. A ty nie jesteś ani śpiąca, ani nic. A widzicie, to tak trzeba umieć. Ale co robisz? Wyrzuć zepsutej... O, jaka dobra jesteś. O, kochana. A ty na coś tam pisz... Znaczy piszesz tą książkę. O, jeszcze długo. Ogólnie bardzo długo się pisze książki. Ja za to jak gram w takie challenge, to wolę nie robić takich rzeczy. Ale no tam jedna książka, czy tam dwie, czy trzy, czy cztery, czy pięć, czy sześć, no tam wiecie. A ty? Obejrz sobie film. Dobra. Nie, sikać ci się nie chce. Fajnie pisze. Właśnie, zobaczcie, co on ogląda. Tab.
Jakby był większy telewizor, to by lepiej było. Ale się nie było stać wtedy. Co się dzieje? Ojeju. A to jest takie chyba coś komiksowe. Ty jak się bawisz? Chyba dobrze. O, fajne nawet. No, fajne bardzo. Podoba mi się. Ile jeszcze rzeczy nie widziałam. Dla tych, co narzekają na Simsy 4, to ja naprawdę ich nie rozumiem.
Uka.
A ty nadal piszesz. Okej. <laughs> Nie, super to.
Yeah.
Super. Dobra. Ej, chyba tym akcentem skończymy ten odcinek. Nie wiem, ile on trwa, nie sprawdzałem. Bo myślę, że już wystarczy jak na dzisiaj. Julita już musi iść spać. Czy jest zmęczona, czy nie. I tak będzie. A wolę już to zapobiec, żeby była zmęczona, a ty piszesz. No więc chyba wam podziękuję już na dzisiaj, więc pa!